Dzień dobry Polsko, dzień dobry, dzień dobry mordki i mordeczki. Witam wszystkich serdecznie. Na wstępnie chciałem powiedzieć, jak to YouTube ma swoje wtyczne i wytyczne, że to nagranie nie ma na celu w jakikolwiek, ale to w jakikolwiek sposób nikomu zaszkodzić, ani nic tym podobnym. Jest to po prostu mój komentarz. Zwykły, prosty, sprosty komentarz. Ach, tchu brakuje, gdy się tak mówi. A to, co się dzielę tym z wami, to wszystko znajduję w internecie. Okej, zaczynamy. Moi drodzy, moi drodzy, czy wy wiecie, że w Niemczech podobno mało ludziom, 370 tysięcy osób nie ma prądu, ani gazu podobno. Co to kurwa będzie? Będę bez gazu i bez prądu. Ale ja nie jestem w Niemczech. Ale oni nie mają. I pewnie to dojdzie też do nas. Do nas dojdzie. <laughs> Nie będzie prądu. Nie, żarty żartami, kurde. Ale serio. Podobnie 370 tysięcy osób nie ma prądu ani gazu. No, po całości się robi. Po całości. O kurde, a najlepsze jest to, że może też zabraknąć internetu. Także, moi drodzy, będziecie musieli chyba pisać albo gołębie wysyłać. <laughs> I hejtować gołębiem. <laughs> O kurde. No tak, moi drodzy, no pół serio, pół żartem, no ale wiecie, no żartem to nie jest, że może być problemy z kurnia z prądem, no. Mogą przynajmniej nas ograniczyć z prądem i z gazem. To nie jest wcale fajne, tak? Ale i też mogą odciąć nas od internetu. Wiem, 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 wyprzedzę cię, panie hejterku. Wiem, wiem, wiem. <laughs> Ty mówisz, odetnijcie go od internetu. Mnie, ja nie możecie mnie odciąć od internetu. Nie, nie, jeszcze raz nie. Słuchajcie, bierzcie to pół żartem, pół serio. Ludzie, powstają jakieś grupki na tym, kurwa mać Facebooku, na tym Facebook, na tym YouTubie. Jakieś kurde ludzie się dzielą, tego hejtują, tego wyzywają, temu straszą, grożą. Przestańcie, ludzie. Kurde. Przecież niektórzy mają w dupalu tego Papa Smerfa. Przestańcie. A że nagrywa się o nim, tak mówiłem na nagraniu. Czemu to piszesz jeden, drugim i 60?
Że chce się wybić na nim. Tak, tak, tak. Tak jak TVN, tak jak i Polsat, tak jak jedynka, jak i dwójka, jak inne kanały, Discovery, rowery, jakieś inne szmery, bajery też. Ci, co szukają, każdy szuka tematu, który jest dość chodliwy, no. To jest normalne. Czy ty kiedyś to zrozumiesz? Proszę cię, proszę cię, zrozum to w końcu. A jeżeli ty masz problem, coś tam, bo ja godą tak, czy godą tak, no to sobie będę godą. Mój kanał, mój cyrk i moje małpy. To jest proste i normalne. Łapa siedzi? No to i dobra, niech siedzi. No, pozdrawiam pozytywnych ludzi, pozytywnie zakręconych w tym świecie. No nie jest łatwo żyć teraz na tym świecie, w tych czasach. Ludzie, przestańcie, proszę was, proszę was. Dobrze, moi drodzy, podziękował tym, co wspierają mój kanał. Bardzo dziękuję. Ja chciał powiedzieć, że dziękuję, dziękuję, jeszcze raz dziękuję. <laughs> Pozdrawiam, do miłego. Panie hejter, a kuku.